Dobra, do lobby powrót. Dobra, ja gotowy.
Czekaj chwilę.
Spokojnie.
Tego. Dobra, tym gramy. Mm-mm.
Też mam kumpla. Seba. Jesteś?
Co ty kurwa psa masz?
Tak?
Ty tego drucha masz.
No. A wiesz, ile dałem za niego?
Ze dwieście ile?
osiemnaście zeta dopłaciłem.
No to tyle co nic.
Mm.
Kurwa, osiemnaście złotych to tyle co nic. Tak jak ja za karnet, kurwa, ile cztery złote zapłaciłem za dwa karnety.
Czekaj. Ja za karnę też jakoś. Yy, złoty dwadzieścia?
A ja kurde ogólnie za te dwa. To co z pierwszy to sobie opłaciłem, a drugi to już kurde z partyzanta wleciał.
Czekaj, bo cię kiepsko coś słyszę coś.
Czekaj, bo ściszyłem trochę. Mikrofon za bardzo czadu dawał. Zrobię tak. Teraz.
O, lepiej.
Teraz.
Teraz to baja.
Dobra. Mówię, ściszyłem trochę go. W O B S-ie to kurwa odkurzacz.
Bo zamiast, zamiast tego psa to chciałem rybę, nie?
O. Ja tam nie kupuję peta, dali za darmo to. Kurwa korzystam.
O, ja sobie tam kupiłem.
Mówię, jak Epic sami mi daje takie rzeczy, to szkoda nie brać. Ale kurwa na początku miałem zamiar ogólnie kupić peta, ale że dali za darmo, to po co będę w kasę marnować? Eee.
Co?
Dobra, jest skrzyneczka jakaś, myślałem, że jakaś jeszcze tu nic nie ma.
Ty live'a robisz?
No, próbuję. Mówię, próbuję robić, ale kurde coś. W chuja ten znowu system leci.
O, snajpa. Cię przerywa strasznie, wiesz?
No to tutaj czy... Bo ja może przez bo cicho mówię. Dobra, tu jest plecak. Ogólnie widzę po grze, że coś jest nie tak, bo mi nie ładuje ikon. Co tu się odwala? Tu nie mam spadku. Tutaj też jest dobrze. Więc o chuj chodzi. Yy, czekaj, czekaj. Chuj, Discorda wyłączę na tą chwilę. O wiele lepiej.
O.
Tylko Discorda wyłączyłem.
Jeszcze się zmieściłem, jej. Proszę, w ostatniej chwili.
O ty chuj jeden.
Najlepiej to snajper go pizgać, stary. Ja biorę.
Jebany fiutek.
Ja sobie wezmę to.
Ja se przygarnę tą. Chuj mnie obił.
Jakieś kurwy strzelają do mnie.
Już nie.
Idę, idę.
Nie ma po co.
Potowarzyszyć chociaż.
Strzelają ciebie?
Kurwa, nie dali mi nawet zareagować. Dupę zeszczel, murzynie jebany. No jaki chuj.
Co leży? Gdzie to jest to? No tu jest. Już cię podnoszę.
Na spokojnie.
To robi roboty, kurwa.
Chuj.